Cześć, jesteśmy w restauracji Tesone na ulicy Kobierzyńskiej w Krakowie, która jako jedna z pierwszych w Polsce otworzyła się mimo lockdownu. Była tu przed chwilą interwencja policji, ale interwencja już policji była tu kilkanaście razy i wszystko jest w porządku, bo oczywiście restauracja nie przyjmuje klientów, bo nie może, tylko zatrudnia tu testerów, którzy na umowę o dzieło testują, dzięki czemu w czasie lockdownu przed otworzeniem restauracji kucharz może się wyszkolić. Także każdego, kto chce zdobyć nowa, nowe doświadczenie i zostać testerem, zapraszamy do Tesone na ulicy Kobierzyńskiej. Tu jest ze mną przedstawiciel tej restauracji, który tutaj o wszystko dba, o te szkolenia.
Witam, dzień dobry. Zdecydowanie dbamy o to, żeby nasz personel był jak najlepiej wyszkolony, wyszkolony. Stąd cały czas ciężka praca naszych testerów. Podnosimy kwalifikacje, pracujemy tak ciężko, jak się tylko da i już niedługo pokażemy Wam nasze możliwości, zresztą pokaże, pokazujemy je jak najczęściej.
Niektóre restauracje wzywają Magdę Gessler, żeby się udoskonalić. Ta restauracja, co prawda, nigdy nie narzekała na ilość klientów, ale każdy może być zawsze coraz lepszy. A czym jest jedna Magda Gessler wobec kilkudziesięciu testerów każdego dnia?
Dokładnie tak.
<laughs>